Wrocławski Półmaraton z nową trasą i większą liczbą biegaczy. Znamy trasę dwunastej edycji nocnego biegu ulicami stolicy Dolnego Śląska. Biegacze wystartują z Alei Śląskiej koło Tarczyński Arena. Pobiegną do centrum przez Lotniczą, Plac Strzegomski, Legnicką do Jana Pawła drugiego, dalej Ruską, Kazimierza Wielkiego, Oławską przez Plac Społeczny, dalej do Placu Grunwaldzkiego, Piastowską, Sienkiewicza, przez Most Młyński, Most Piaskowy, Grodzką, Nowy Świat, Cieszyńskiego, Świętego Mikołaja i znów przez Plac Jana Pawła drugiego z powrotem na Tarczyński Arena, gdzie finisz nastąpi na płycie boiska. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku w nocnym półmaratonie uczestniczyło piętnaście tysięcy zawodników, teraz przewidziano dwadzieścia jeden tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt pięć pakietów startowych. To nawiązanie do długości półmaratonu, którego dystans to dwadzieścia jeden kilometrów i dziewięćset siedemdziesiąt pięć dziesięciotysięcznych kilometra. Organizatorzy zapewniają, że trasa ma być szybsza, łatwiejsza, szersza, będzie mniej zakrętów, jest poprowadzona drogami asfaltowymi bez kostki i pokaże zawodnikom inną część Wrocławia. Tradycyjnie pakiety startowe będą dostępne od pierwszego stycznia. W poprzedniej edycji wyprzedały się w ciągu trzydziestu godzin. Gregor Niegowski, Echo dwadzieścia cztery.